I dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Wróżbita Kordian, witam o poranku 9 stycznia o 9:09 nagrywam filmik. Wow! Dziewiąteczki. 9 styczeń, czwartek, szaro, buro i ponuro leje. Powiem wam, kochani, że chyba tak do poniedziałku ma być w weekend śnieżyce, więc nic się nie przejmujcie, tylko wyciągajcie sanki. Kochani, a ja już za chwilę sprawdzę energię na dzisiejszy dzień. Znowu wybieramy jedyneczkę, dwójeczkę i trójeczkę z Arkan. A tutaj jeszcze mam taką prywatę małą. Jeśli ktoś chce mnie zobaczyć, unikalna chwila. Oczywiście możecie zasubskrybować kanał, filmiki dla VIP-ków tam, gdzie się też pokazuje, są. Więc to tak dla ciekawskich, jak czasem pytacie. Co tam jeszcze? Co tam jeszcze? Oczywiście są jeszcze inne niespodzianki, ale to oczywiście jak chcecie. I co jeszcze? Chyba sprawdzamy. Coś miałem chyba powiedzieć, ale już zapomniałem. Mniejsza z tym. Jedyneczka, dwójeczka i trójeczka, więc wybierzcie sobie, kochani, z którą energią dzisiaj dnia i z jakimi niespodziankami, mam nadzieję, dzisiaj będziecie czyhać. Ja wybieram trójeczkę, ale nie zwracajcie na mnie uwagi, bo oczywiście wodnik z ascendentem w Skorpionie, księżycem w Wadze może popełniać wiele błędów w życiu, więc i ma nieracjonalne podejście. Ratuje mnie tylko chyba siódemka numerologiczna i ta inteligencja. To wszystko dzięki niej. Kochani, ja wybiorę trójeczkę, a teraz sprawdzamy od początku. Jedyneczka, jedyneczka. Jedyneczki, jedyneczki. Jakieś niespodzianeczki dzisiaj. Arcykapłanka do was leci. Niespodzianki, niespodzianki. Ogólnie możecie czuć się lepiej. Nie powinno być jakichś emocji. Może jakiś problem minąć. Może być faktycznie niespodzianka, odpoczynek, relaks, coś fajnego. Do tego przesłanie, że jeszcze nie do końca tak szybko się coś zakończyło, ale już jest coraz lepiej i idziecie ku końcowi jakichś problemów. Dwójeczki, dwójeczki, ujujujujuj, dwójeczki mają wisielca, więc dzisiaj trzeba uważać. Trzeba uważać w pracy, na finanse, na wydatki, na rzeczy materialne, no bo mogą, nie wiem, albo w pracy coś iść nie tak, mogą pieniądze po prostu iść jak woda, można gdzieś coś zgubić, więc trzeba na to uważać. Tak, emocjonalne wsparcie macie, więc mam nadzieję, że najmniej osób wybrało dwójeczki, bo naprawdę może być ciężki dzień. Trójeczka, trójeczka, zobaczymy, co ja wybrałem. Co ja... O matko, całuśnie, zakochane trójeczki. Będziemy się normalnie dzisiaj całować. Ale to też oznacza zakończenie pewnych problemów.
Jakby to dopisać do siebie? Nie wiem. Nie jest źle. Może się coś dzisiaj zakończy. Dopiero dzień się zaczyna. Tak, zakończenie jakichś problemów. To może być związane ze zmianami ogólnie. Może czekaliście na jakieś zmiany, na przeprowadzki, wyjazdy, zakup czegoś nowego, poznanie kogoś nowego. Więc to może być dobry dzień. To może być dobry dzień do tego. Ale najważniejsze, unikać czarnych charakterów, unikać negatywności, unikać złych rzeczy, nawet też używków, hazardów i innych tego typu rzeczy. A będzie dobrze, zatem trzymam kciuki za was, kochani, nie przejmujcie się nawet jak jest coś źle. Jutro też jest dzień i musi być lepiej. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam gorąco, miłego czwartku.